W tym filmie jako Wielka Brytania Hearts of Iron 4 wybiorę cel zmiana kursu i postaram się stworzyć faszyzm w Wielkiej Brytanii. Dawno w tą grę nie grałem, więc pewnie będę grał słabo, tym bardziej, że kiedy to nagrywam, jest bardzo późno i najchętniej może by mi się już nawet położył spać, ale nie. Mogłem zrobić cokolwiek, co bym chciał, ale postanowiłem, że będę się męczył w Hearts of Iron. Jeśli będę się tutaj siedział pół godziny, nie no dłużej, z 2-3 godziny, przebijając na przykład jakieś państwo na attrition, to nie wiem, co zrobię. Po prostu mi będzie smutno. Nie wiem, co produkować, zapomniałem, jak w taką grę się gra. Dobra, niech coś się tutaj robi. Najbardziej to by mi zależało na broni. ITP. No spoko. Dywizje bez przydziałów. Okej. No i puśćmy czas. I niech coś tutaj leci. Jakiś król umarł. Król Jerzy, no spoko. Mi to żadnych moich planów nie zmieni. Dobra, niech będzie tutaj wydział armii robiony. Dobra, coś tutaj się dzieje. Organizowanie czarnych koszul, niech będzie. O, mogę już sobie agenta werbować, niech będzie. Wydział armii został zrobiony, no to niech będzie zwalczanie partyzantki, chociaż nie wiem, czy to jest mi aż tak potrzebne. Niemcy pogrążone w wojnie domowej. Okej, jakaś konwencja. Tu stracę stabilność. Poprzemy Turków w tej sprawie, niech będzie. Japonia zrywa traktat morski, ciekawe. Czemu czas celu to jest 70 dni? Czy ja nie mam szybsze wargole? No szybsze cele? Nie wierzę. Wszystko ma być dwa razy szybsze. O, od razu się cel zrobił. Jakże super. Okej, i co ja bym chciał tutaj pójść? Brytyjska droga do faszyzmu. Ideologia partii rządzącej to faszyzm? Oj, oj. O, ja tutaj coś mogę. I chcę urządzić marsze czarnych koszul. No w Londynie myślę. Okej, no to tutaj obok Londynu teraz. Nie wiem, czy z tego nie wybuchnie wojna domowa. Wybiorę cel częściowy do zbrojenia. I super, ja tutaj jestem teraz państwem faszystowskim i będę walczył w wojnie domowej, ta? Super, okej. Więc tu mamy jakieś dwie dywizje. Nie wróżę im dobrej przyszłości, ale jakby się udało do nich szybko przebić. Ile ja tu mam jeszcze dywizji? Ale ja tego stąd nie wyślę jakoś. Chociaż nie, no tu jest port. Przypłyńcie. Ale nie wszyscy. Niech tutaj pozostaną. Dobra, nie, no niech wszyscy tu przypłyną. Dobra, kto tutaj z nami pozostał? Na przykład taki generał. Ja mu ustawię linię frontu, cel ataku i przed siebie. Chwila, wypadałoby uratować tutaj tą jednostkę z Birmingham, ale nie wydaje się to być proste. Chwila, wypadałoby tutaj też powchodzić. Dobra, nie ma co atakować. Te dwie dywizje tutaj umrą po prostu. No spoko. Czemu 5 dywizji stoi w porcie? Halo. Oni tutaj tak mają stać? No na front wszyscy, halo. Okej, chyba jest git. Ja bym chciał się zacząć powoli tu przebijać. O, okrążyłem im jeszcze dwie dywizje, super. Czuję się dumny.
Chwila, wejdę jeszcze tu. I im zniszczymy ostatnią dywizję. Okej, i wszyscy się wracać na front. I czemu ty tutaj stoisz? Halo? Nie wiem, ta gra jest trochę popsuta pod tym względem. Bo często mi się takie rzeczy dzieją, ja to się staram jakoś naprawiać. Czasem nawet muszę, no tak jak teraz nową linię frontu ustawiać, ale chociaż se wszyscy idą, a ci tutaj stoją, no ale niech se stoją. Tutaj też mamy stolicę, więc wypadłoby tam się bronić. Ale w razie czego to chyba byśmy mogli przenieść tą stolicę do Londynu, jeśli oni by nam ją zajęli. Dobra, chyba tu wystarczy puścić plan po prostu. Aha, pusta kratka się zrobiła, ale wylew. Nice, okej. Abdykacja kogoś tam, super. Chwila, ja bym chciał tutaj coś poatakować. Okej, i kolejne okrążenie. O to chodzi. Brytyjska droga do faszyzmu. Teraz pora to wybrać i... Nie wiem, zaraz tu wybiorę jakiś lepszy pobór. Co jest? Ja nawet tam w koloniach jestem. Jakieś tam kolejne osoby abdykują. Okej. Wyjdźcie na Liverpool. Albo nie, weź ich tutaj okrąż. O, udało mi się im zniszczyć dywizję jakąś, super. Tu jeszcze jakieś okrążenie w Birmingham bym zrobił. Chwila, tu jakieś okrążenie. Przecież to jest super pomysł. Może, dobra, tutaj jeszcze widzę, że muszę Cardiff okrążyć. Okej, super, kolejne okrążenie. Aha, co oni tutaj... Okej, oni opuścili ten Dover cały, ale chwila, bo tu się dzieje patologia. Aha, bo oni się nie chcą ustawić. Oni nie chcą się rozejść po całym froncie. Spoko. Weźmy, dobijmy szybko. Weźmy, ukróćmy ten front po prostu. Bo tutaj się dzieje patologia. I to całkiem niezła. Trzeba po prostu tutaj porobić te rzeczy troszeczkę krótsze. Aha, tutaj kolejne są luki we froncie, super. Może to wystarczy... Tutaj nie ma żadnej strategii, tu wejdźmy po prostu, wejdźmy do tego Liverpoolu. Halo, tu są puste kratki, w które oni nie chcą wchodzić. Dawajcie. Tu się uda to dobić i wszyscy na front się wracają. Nice. Ale nie na ten, no w sumie dobra, na ten. Przynajmniej szybko uda się dobić tą jeszcze część. Chwila, ja bym... No nie, no dam dywizję pancerną tak głupio stracić, nie? Chciałem tam wjechać, ale później zobaczyłem, że coś atakują, bo chciałem się wycofać, ale już nie zdążyłem. No cóż, po dywizji. No i weźcie ich tutaj, atakujcie po prostu. O, badania mogę jeszcze robić, no ta. Bo sobie też szybsze badania włączyłem. Bo chcę po prostu tą grę szybciej rozegrać. Nie mówię, że mi się nie chce czy coś, no ale po prostu tak jest, tak jest, że chcę to po prostu szybko zagrać i zmontować i zrobić z tego plik MP4. Dobra, wszyscy już są na froncie, wszystkie okrążenia są podobijane. Trzeba tutaj ten cały kadłub pokrążyć. Wyszło to, super. Okej, propozycja handlowa. Widzę, że tutaj coś nam to da, więc niech będzie. Propozycja handlowa taka będzie git. Kadłub już jest dobijany, no i został dobity, super. Mam nadzieję, że zaraz się uda jeszcze ten Liverpool cały okrążyć, bo wygląda na to, że to się zaraz uda. Umocnić włoski sojusz. Czy ja mam sojusz z Włochami? Nie. No to co ja? Jak mam z nimi umocnić sojusz? Nie wiem nawet, czy cokolwiek z tego wyjdzie. Z tego jakże super pomysłu na film, ale może coś wyjdzie. Pełny pobór jeszcze niech skoczy, super. Jeszcze agencja wywiadowcza, przenośne radia, niech będzie. Dużo tu rzeczy jest do ogarniania, poza samym ogarnianiem frontu. Dobra, trzeba tutaj powchodzić coś. Okej, Liverpool dobity, wszyscy się wracać na front.
Dam mu piechotę ekspert i specjalistę od piechoty, super. O, jest. Oho, dostęp do rynku chcą, no dobra, niech będzie. Jak dla mnie to git. I trzeba więcej broni produkować. Mam na ten moment 16 dywizji, no spoko. Nie wiem, coś tu mogę jeszcze zacząć badać z tymi czołgami, ale nie wiem, czy cokolwiek z tego wyjdzie. O, zgadzają się na sojusz. To ja mam sojusz z Włochami. I co teraz? Musi się zakończyć wojna domowa. Aha, tu się musi wojna domowa zakończyć. To ja tutaj będę miał cele wojenne, żeby anektować moje wszystkie kolonie, ale jak miałbym się zdesantować na przykład taką Nową Zelandię? Nie wiem, z RPA mógłbym jakąś wojnę zacząć sobie robić. Chwila. Imperium Brytyjskie, Australia, Południowa Afryka. Nie ma sensu, nie widzi mi się to. Tutaj bym miał cel na Związek Radziecki, ale Związku Radzieckiego bym raczej teraz nie podbił. Przyjmijmy ten cały manifest. Mam nadzieję, że ta wojna tutaj się naprawdę szybko skończy. Ja tutaj nikomu pomóc zbytnio nie mogę, więc trzeba mieć nadzieję, że to się skończy jakoś szybko. Jeśli przedsiębiorstwo... Okej. Nie wiem, wybiorę to. Okej, badania, coś tu się zrobiło, to dawaj jeszcze podstawowe opancerzenia. Wzmocnienie małej ententy, co tu się dzieje? Ciekawe rzeczy się dzieją. Oj, kolejne fabryki wojskowe mam. Może bym teraz coś też poinwestował w tą artylerię i bym ją dodał w ogóle do template'u? Czemu nie mogę dodać? A, tutaj trzeba dodać artylerię. No ta. Zmotoryzowana artyleria? Co jest? Nie no, zwykła. Tu jest zwykła. Ja dawno w to nie grałem, już zapomniałem, jak w to się gra. No cóż, widzę, że coś tam Chiny też jakąś zadymkę robią. No nie chcę robią. O, tutaj jeszcze więcej rzeczy się dzieje, ja widzę. A nikogo ja nawet nie mogę tutaj wspierać jakkolwiek. A ja chcę, żeby to się już tutaj skończyło wszystko. Bo ja tutaj mam... Ja chcę tutaj oddać Gibraltar, żeby zdobyć poparcie jakieś, które nie wiem po co mi jest, ale jest mi ono potrzebne, żeby wypowiedzieć wojnę Niemcom. Myślę, że na Niemcy byłbym w stanie się desantować. Niby też mogę wypowiedzieć wojnę Związkowi Radzieckiemu, ale nie wiem. Co? Włochy proszą o wsparcie działań wojennych. Francja? Spoko. Czyli jestem w stanie wojny z Francją, mam rozumieć. Okej, wydaje mi się, że tutaj po prostu... Szykowałem się na wojnę z Niemcami, ale wydaje mi się, że tutaj wojny z Niemcami nie będzie. Tutaj jest trochę inny scenariusz. Dobra, trzeba zrobić D-Day. Tu był, tutaj. Zrobimy D-Day bardzo wcześniej. Zacznę też cokolwiek tutaj szkolić, tego Infantiere Division. Czemu nie mogę nigdzie tutaj wystawić? Tu mogę tylko i wyłącznie. Aha, tereny okupowane? Nie wiem. Musimy się tam jakieś to posłuszeństwo chyba nabijać, czy coś takiego. Ale ja nie wiem, o co z tym chodzi. Ja nie jestem dobrym graczem Hearts of Iron. Usunę sobie tutaj wszystko i to fajnie posegreguję. Ty, nawet jakąś flotę mam tutaj w naprawie, nice. Siły uderzeniowe, czy ataki na konwoje? A, ja tutaj dominuję na ten moment na tym morzu. Nice. Jak wygląda moje lotnictwo? O, stary, ale ja mam lotnictwo. Nie wiem, weźcie, bo wszyscy tutaj mają po prostu dominować.
Uderzenie morskie, ataki na port. Nie wiem, cokolwiek. Dominujcie nad tym kanałem La Manche, bo tu się dzieją ciekawe rzeczy. No kliknij się. Oho, coś tam w Estonii się dzieje, jakaś zadymka. I nie wiem, wypadałoby też coś tutaj powysyłać nad Francję. A, bo ja mogę jakiś inny cel robić przecież, no tak. Niech będzie to. Mam nadzieję, że uda mi się tutaj zrobić ten desant. Może bym też coś wysłał tutaj na pomoc Włochom. Nie no, oni sobie poradzą chyba. Jak nie, to będzie słabo. Co? Skrzydło bez wyznaczonych zadań. No dobra, spoko. Tragedii nie ma, jeśli jakieś samoloty sobie będą po prostu stały. Decyzje, co tutaj jest? Decyduj, gdzie urządzić marsze czarnych koszul, a tego już nie muszę. Prowadzimy jakiś plan. Wysadzenie kanału Sueskiego? Nie wiem, po co by nam to było. Delegalizacja komunizmu? No i to wszystko, dobra. Oho, no dobra, rozsądny pomysł. Coś tam mi Szwajcaria chce pomóc, niech pomagają. Może mi się ich pomoc przydać. Już zapomniałem, co tutaj trzeba badać w ogóle. Dobra, dywizję już chyba mogę też wystawiać, super. Sobie wystawię tutaj jeszcze więcej, bo będę ich dużo naprawdę potrzebował. Okej, jakieś rzeczy się wybadały, to pora na kolejne. O, płyną, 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 płyną. Włączę sobie coś takiego. Niech ten czas leci powoli teraz, bo bardzo jest nam potrzebny port. Ja sobie tutaj jakiś okrążę. Weźmy się tak o, rozejdźmy. Mogę trochę przyspieszyć. Dobra. Okej, wy tutaj jeszcze idziecie. Może to się udać. Może się udać zdesantować na ten, o, Czeroburg jakiś czy coś. Halo, ty weź tu stój. To się może udać, chwila. Jak to się uda, to wydaje mi się, że jest duża szansa na to, iż ta wojna już będzie wygrana. I co ja mam dawać te fabryki? No w broń myślę. Jeszcze więcej. Myślę, że tutaj... O, super, udało się. Myślę, że to właśnie tutaj piechota jest moim główną bronią, czy coś. Okej. Zorganizować mi się tutaj ładnie. Ja nic nie atakuję, niech oni nic nie atakują. No to są puste kratki, ale chwila. Dobra, nie no. To są puste kratki, to weźmy w nie powchodźmy. To bym chciał tak bardzo odciąć, to by wyszło. Okej, chyba jednak nie wyjdzie. Ale nie no, tu się idzie gdzieś wbić. Taki trochę chamski sposób. Potrzebuję tutaj po prostu bardzo dużo wojska. I czy mam już tutaj gdziekolwiek lotnisko jakieś przejęte? Nie jeszcze. O, wojna domowa w Związku Radzieckim. Mi się to podoba. Dobra, widzę, że tutaj Francja zobaczyła zagrożenie, jakim jest tutaj Wielka Brytania. Kolejne 17 dywizji, super. Ej, no tu jest jedna dywizja, ty byś to na spokojnie przebił. Weź tu po prostu wbij. Tu jest port, tu jest wszystko, co jest nam potrzebne. Coś takiego, okej. Tu jest chwila, trzeba to jakoś mądrze ogarnąć. Zrobię coś takiego. Tu zrobię okrążenie, tu atak i tutaj na sam Brest. Okej. I weźmy tutaj po prostu dobijmy ten Brest i Dobra, tutaj dywizja została już dobita. Nice, mi się to podoba. Jak tutaj? Oni tutaj cały czas mają rozkaz, żeby iść głupio przed siebie. No i to robią. No i ta wojna może się udać. Wszyscy wracają na front, super, nie ma tutaj zbytnio wyposażenia, ale nie na długo, w sensie wyposażenia, no suppliesów tych, zaopatrzenia, no. O, bitwa o Paryż się dzieje już. I wygraliśmy, i Francja kapituluje. O stary, kogo muszę jeszcze skapitulować? Chwila. Więcej fabryk w broń. O, jakieś straty jednak są, dobra. Tyle dywizji mi wystarczy. Damy mu piechota ekspert i specjalista, a to jakiegoś innego już generała miałem wcześniej, ale mniejsza w to. Dodatkowy zespół badawczy, a ja tutaj też mogę coś powybierać. Szkolenie komandosów, jestem mistrzem szpiegowskim jeszcze jakimś i badania. No dobra. Okej, super, wszystko się ogarnia. I tak, co teraz? Kogo ja muszę jeszcze skapitulować? Jugosławia... Jugosławia tylko. To widzę, że po prostu się będę musiał tutaj przebijać. Dobra, dobra, poradzimy sobie bez jakiejś tam umowy handlowej. Trzeba tutaj przybyć na front i się tutaj po prostu wbić. Myślę, że spokojnie będę w stanie to zrobić. Tylko się tutaj trzeba jeszcze... Chociaż nie, no mógłbym się tutaj zdesantować i się wbić tak o do Belgradu jakoś tak na szybko, ale na razie tego nie robię. Zobaczę, czy na takim terenie, jaki tu jest, będę w stanie walczyć jakkolwiek. O, mam jeszcze jakieś wolne stocznie, no to niech będzie okręt podwodny. Wszyscy idą, super. A wypadałoby tutaj też coś poogarniać. Chwila, Colonial Garnizon, mamy coś takiego? No tu jest. Ej, no ale za dużo rozpiętości, szkoda na to manpowera. Zrobię coś takiego i tutaj tereny okupowane i... Dobra, powinno się teraz to już ładnie ogarniać. I weźmy, spróbujmy się tutaj wbić. Myślę, że z czasem powinno to się udać. Nie gadaj, że nie, bo jak nie, to ja się gdzieś zdesantuję po prostu. Zacznę tutaj wysyłać moją flotę. Ona już nie musi pływać na kanale La Manche. Ataki na konwoje na Adriatyku i siły uderzeniowe. O, ja im też tutaj coś mogę powybierać. No dobra. Nie wiem, ja tutaj cokolwiek powybieram. Okej, chyba jest. I mogę kogoś tutaj sobie wybrać, spoko. A, no to w sumie jakieś agencje szpiegowskie też by wypadało zacząć robić. Stwórz siatkę wywiadowczą, no, w Belgradzie. Okej, trochę mi się udało tutaj ich wypchnąć, no ale się tutaj nie przebija. Ej, dywizje mi umierają w ogóle. O stary, trochę tragedia. 8, 9, 10 jakichś losowych dywizji. Stąd popłyniemy. O, ale takiego dużego desantu robić nie będę. Coś o tutaj. Tutaj w samej Serbii bym coś pokombinował. Dobra. Ty się tym zajmiesz? Okej, jakieś kolejne państewka to się wyzwalają. No spoko. Chociaż nie. Weź. Tu będzie chyba. Myślę, że tu będzie coś takiego będzie najlepiej zrobić, żeby było jak najbliżej do tego Belgradu po prostu. A ja też tutaj swoje lotnictwo mogę przenieść. No ta. Ale nie całe. Niech będzie coś takiego. Wam bym usunął już rozkazy, żeby nie ma co tutaj latać i marnować paliwa czy coś. Gdzie moje samoloty? Halo? Które tu wysłałem? No nie poleciały, aha. Ile to jest? 900 samolotów. No dobra, tu jest lotnisko, gdzie jest 1000 miejsca.
Tutaj jest 2000. Dobra, to jeszcze trochę tych samolotów można dosłać. Albo w sumie nawet wszystko. Dobra, niech będzie coś takiego. I niech oni tu latają. I mam tutaj już ulepszoną artylerię i artylerię przeciwpancerną mam. I zacznę to już powoli produkować, tak może na przyszłość czy coś. I tutaj kolejne rzeczy. Stwórz wydział jakiś. Niechaj będzie. Wolne stocznie, no dobra, niechaj wszystko leci w ten lotniskowiec cały czy coś. Czemu niemiecka junta wojskowa jest tak bardzo ustawiona na granicy ze mną? Ja może bym chciał z nimi teraz zacząć poprawiać relacje. I tutaj coś takiego wybiorę. No dobra, niechaj będzie. Już tutaj zaraz popłyną, więc ja tutaj po prostu poczekam. O, więcej badań mogę robić, chwila. Jak będzie coś takiego i tutaj przemysł, coś by wypadało też zacząć powoli inwestować. Super, a ja w ogóle nic nie buduję. No tak, ja o tym zapomniałem. Ja wiedziałem, że o czymś zapomniałem. Dobra, niech to się buduje też. Dobra, wy już płyńcie. Czy wy się nigdzie nie zdesantujecie? Wow, wyszło coś. I weźcie, atakujcie Dubrownik po prostu. Desant na Dubrownik musi wyjść. Ja bym już sobie tutaj połowę, może ponad połowę mojego wojska wybiorę i mogę to zrobić w sumie wcześniej. Linię odwrotu ustawiłem tutaj. Niech oni już się tutaj przygotują na to, żeby podpłynąć do tego Dubrownika. Zaproszenie na Turcję. Aha, czyli tutaj mogę się wciągnąć w wojnę z Turcją. No w sumie będzie content, więc mogę się wciągnąć w tą wojnę. To tylko gra. I czy desant na Dubrownik wyszedł? Wyszedł. Świetnie. Wysyłam tutaj kolejne wojsko, któremu daję rozkaz, aby oni do tego Dubrownika po prostu płynęli. Płyńcie tam. Dałem im rozkaz, a oni go nie chcieli spełnić. Na to są paragrafy w kodeksie wojskowym, czy coś takiego. Dywizje muszą spełniać swoje rozkazy, czy coś. Gdzie wy idziecie? Czemu oni nie płyną? Halo? Nie, stary! Czemu oni chcą tutaj sobie przejść? Przez tereny wroga. Tu mają port. O co chodzi? I oni uciekli z tego portu jeszcze. Dobra, tu mają już bliżej, niech będzie. Dobra, mam tylko ten Dubrownik i oni odpływają. Gdzie wy odpływacie? Co tu się dzieje? Weź, weź stary, co to za patologia jest? Nie wiem, czy jakieś update'y były do Hearts of Iron, czy ja czegoś nie rozumiem? Nie wiem, po tym co tu się wydarzyło, to najpewniej, najchętniej bym kliknął Alt F4 i wyszedł, ale wypadałoby dokończyć to, co się zaczęło. Dobra, jak to jest jeszcze save z 4 dni przed, więc ja tu sobie, okej, oni już dostali ten głupi rozkaz, żeby iść, ja im zmienię generała, wy się tutaj ustawcie. Okej, brońcie, brońcie się, brońcie się, brońcie się tutaj po prostu. Nie macie tutaj zaopatrzenia, rozumiem. Wy tutaj podpłyńcie. Nie wiem, głosujemy za, po co jakieś dymy będą mogły tutaj się wydarzyć. Weźmy tutaj, przypłyńmy i się spróbujmy tu przebić. Wiem, że to wyszło bardzo, to wychodzi tragicznie, Ja to widzę. Może wypadałoby stąd trochę dywizji zabrać. Albo nie. Tutaj się dzieje naprawdę duża patologia. Ja nie wiem, czy tego jeszcze raz nie zacząć, ale... Nie, chwila, jakieś ofensywy tu wychodzą. Dobra, powoli do przodu. A czy ja tutaj mam dominację powietrzną? No trochę tak jakby niezbyt. Nie, to są lotniska bliżej, ja bym się może jakoś do nich ustawił. O, no coś takiego. I weźmy tutaj cały czas atakujmy. Prędzej czy później się uda. Tutaj ofensywa na Kotor idzie. Ona wygląda na taką, jakby miała wyjść. I weźmy teraz do Podgoricy, żeby zdobyć kolejny port jakoś. No w sumie już zdobyłem kolejny port. Sytuacja zaopatrzeniowa się powoli stabilizuje. Coś tu się dzieje. Dymy się tutaj dzieją. Chwila. Weźmy się przeorganizujmy. A ty idź prosto na Belgrad, bo to wystarczy, że tylko ich skapituluję, już nic więcej. Dobra, nie idź tak chamsko na Belgrad. Jednak nie. Chwila, tu się może przebije. Weź idź na ten Belgrad. Co ci szkodzi? Tutaj coś przyblokuję, ale... Chwila, zrobię coś takiego. Zmotoryzowane dywizje mogę jeszcze robić za pomocą moich... Jaki to jest template? Piechota zmotoryzowana. No to ja coś tam robiłem tej piechoty całej zmotoryzowanej. Niech będzie. I to wszystko wystawię też tutaj w tym całym Belfaście, tam... Północna Irlandia. Dobra, cały czas tu idą jakieś ofensywy, ale najważniejsze jest to, by zdobyć Belgrad. Jest. I teraz na Niż jakiś trzeba iść. Na Niż, nie na Niż. Na Niż. Miasto Niż. Okej, idziemy na miasto Niż. Ropa znacjonalizowana. Mogę mieć cel na Meksyk. Dobra, to fakt dokonany, nie możemy nic zrobić, bo tam jeszcze jakieś inne minusy były. Ja żadnych minusów to nie chcę. Dajcie mi po prostu tutaj pobyć. Dobra, trzeba się stąd wycofać, bo ja tu naprawdę widzę tragedię. Piechota ekspert, nawet tej piechoty ekspert nie dam. Wymienię generała na tego. On będzie tu o wiele lepszy. Tutaj płynie kolejne wsparcie. Tylko też chyba wydaje mi się, że ta piechota zmotoryzowana będzie słaba, bo to chyba było jeszcze przedwojenne wyposażenie. Zrobię tutaj, nie wiem, zrobię tutaj jakieś takie dziwne rzeczy. Ja w ogóle jeszcze czołgów nie zrobiłem. Nice. I wy macie cel, żeby iść... Dobra, na Rumunię niech idą. Chwila, weź, obejdź to. Nie obejdę tego, no dobra. Tu są w ogóle... Aha! Przypomniałem sobie kolejną mechanikę w tej grze. Koleje, które trzeba podłączyć tutaj. I będzie teraz zaopatrzenie. No tak. Jak to będzie zaopatrzenie, to będziemy mogli się tutaj lepiej bić. No się dalej jakoś to idzie, ale będzie iść lepiej teraz. No, tu jest już zaopatrzenie. Nice. Od dwóch stron tego miasta im nie zabierzemy, no spoko. Mogę wystawiać tę dywizję. Nie wiem, czy to nie jest jakoś za dużo. Nie wiem. Nie, weźcie płyńcie po prostu. I dobra, i już nic więcej. Mogę sobie kolejnego szpiega wybrać. To niech ten szpieg się tutaj robi. Wybiorę sobie doktrynę i nie wiem, coś tu powybieram. Okej. Kolejny cel jakiś. Niech będzie to całe BSA. Może by wypadało serio już w czołgi inwestować coś. Niech będzie to na razie. Później się coś to ulepszy jakoś. No z czym?
Francja, Serbia, Królestwo Rumunii. Co to są za nazwy? Banowina Bośni, Banowina Drawska, Autonomiczny Region Kosowa. Jakie wy się wojny w ogóle tutaj? Jeśli to przyjmę, to czy będzie tragedia? Z kim mam wojnę jeszcze? Nie, inaczej, kogo by musiał jeszcze kapitulować? Serbia. Dobra, tu się nic nie zmieniło, cały czas tylko Serbia. A co do skapitulowania Serbii, to ja jestem o krok i cały czas mi to nie chce wyjść. No dobra, Infantry Division, nie będę już nawet tego robił. W ogóle zrobiłem jakieś dywizje, a jaki to był template? No to dobra, nie wiem, niech będzie. Ale dodałbym do tego artylerię. O, widzę, że coś tu powoli rusza przez te całe ciężarówki. Tu by wypadło jakoś te fronty połączyć. Weź tam jedź, moja ciężarówko, ale zalicz po drodze Zagrzeb i Lubianę. O, ale tu ruszyło, ale okrążenie, super. Niech ten front się jeszcze lepiej przeorganizuje, halo? Czemu ludzie stąd uciekają? Czemu tam idą inni? Dobra, mam nadzieję, że tu żadnej tragedii nie będzie. Wchodzimy już na tereny rumuńskie, ale do stolicy Serbii dalej nie mogę wejść. Chwila. Jak tu wyglądają linie kolejowe? Tu by wypadało połączyć coś. I tutaj. Dobra, nie wiem, niech coś się tutaj buduje, ponieważ trzeba o to dbać. I tutaj też ciężarówki mają dostarczać jak coś, jakieś tam zaopatrzenie. O, super, udało się tutaj fronty połączyć. Nice. Znaczy, zaraz się uda. Prawie się już udało. Myślę, że to chwila, zanim tutaj się to wszystko złączy. No patrz, jak oni są tutaj już okrążeni. Tutaj też są jakieś okrążenia. Nice. Jak się te wojsko zwolni, to wydaje mi się, że uda mi się skapitulować tą Serbię. Ale mam nadzieję, że Włochy się w żadną jeszcze głupią wojnę nie wciągną. Okej, tam dywizja skapitulowała. Chorwacja kapituluje. I tutaj się po prostu trzeba dalej przebijać. No spoko. Wszyscy wracać na front? To w nas. Grecja spiskuje przeciwko nam, a my ich jeszcze przed chwilą wspieraliśmy przeciwko Turcji, halo. W sensie z Grecją nie będzie jakiegoś niesamowitego problemu, tak myślę. No ale stary, no. Ktoś tam się kontuzjował. Jock Campbell, no cóż. Oho, może się uda ukrążyć tą ich stolicę. Chwila, on się uda zaraz przejąć. Jest! Ja mam player leda, ja biorę wszystko. Wszystko mi się należy. Czy to zrobić realistycznie i oddać coś tam jeszcze Włochom? Nie, wszystko mi się należy, sorry. Chwała Wielkiej Brytanii jest wieczna. Ja mam oczywiście player led konferencję, Imperium Brytyjskie. No i dobra. I co dalej? Nie wiem, czy cokolwiek dalej jeszcze bym chciał tutaj robić. Bo wojna domowa w Hiszpanii jeszcze się nie skończyła, nie? Więc na Niemców tutaj nie ruszę. Na Związek Radziecki bym mógł, ale nie widzi mi się gdzieś tutaj jeszcze na Syberii przebijać, więc wydaje mi się, że to jest koniec. Wielka wojna została wygrana.